Nie chcę powiedzieć, że, że, że nie można było stąd wywieźć trzech punktów. Można było wywieźć trzy, można było wywieźć jeden. Nie wywozimy żadnego i to jest wielkie rozczarowanie, mimo że przed meczem pewnie nikt by tego nie powiedział.
Jaki był, jaki był komentarz Nielsa Fredriksena na gorąco po meczu? W szatni.
No też myślę, że to było, to było rozczarowanie jednak, że, że z takim rywalem mając dwa zero do przerwy, to oczekujemy minimum punktu tutaj wywieźć, także no też było rozczarowanie i, i no, gęsto było w szatni, powiem tak. Chcieliśmy bronić tego wyniku, te, te dwa zero, te bramki, ciężko mi powiedzieć, no, no oczywiście, że chcieliśmy bronić wyniku, no, tego się nie udało, później chcieliśmy też bronić dwa dwa, no bo to by był też bardzo dobry wynik, mimo że prowadziliśmy dwa zero, dwa dwa też byśmy się wzięli, ale no to tą akcję na trzy dwa, no to naprawdę ciężko gdzieś się zachować lepiej, no bo jest piłka za linią obrony, on w dwa kontakty to kończy fenomenalnie po drugim słupku i ciężko gdzieś takie coś się broni. I ciężko mi powiedzieć, co nie zagrało w tej drugiej połowie, czy za mało było odwagi, czy za mało siły, to już ciężko mi powiedzieć, bo Rayo było znakomite w ofensywie, ale w defensywie zostawiali wielkie dziury i jak minęło się jednego czy zawodnika, to, to naprawdę można było tworzyć te sytuacje. No i też w tej drugiej połowie może mogliśmy zamknąć mecz i by było po wszystkim, no ale się nie udało i oni pokazali klasę.